Cześć wszystkim. Dzisiaj będę wybierał miód w połowie uli, a jutro będę wybierał miód cebulowy. Ja już tam zaglądałem do środka, szału nie ma, ale zawsze z jednego, z drugiego ula po troszeczkę i będzie trochę tego. No z tego ula i z drugiego wcześniej, w tamtym tygodniu wziąłem po dwie ramki, były ładnie zasklepione. Dzisiaj pewnie znowu ze dwie ramki wybiorę, bo chciałem, żeby pszczoły dociągły ładnie, wysezonował się ładnie ten miód, żeby był prawie cały zasklepiony. Także film będzie trochę długi, bo to będzie z dzisiejszego dnia i z, i z, i z jutrzejszego. Także biorę się za robotę, ubieram garnitur ochronny, no i pokażę Wam w środku, jak wyglądają ramki. No tak wygląda ul w środku. No pszczół nie jest mało, ale mogłoby być trochę więcej. A nie, nie ma więcej pszczół z tego względu, że tu mam problem, ponieważ jak wiecie, to, jest, to są pszczoły z rójki, one tu przyleciały. I no matka czerwiła tutaj, ale przez ostatnie dwa tygodnie nie było w ogóle czerwiu, ponieważ nie ma matki. I nie wiem, czy one po prostu sobie tutaj, no były piękne mateczniki, niby one się wygryzły, coś się wygryzło z tego, ale no czekałem trochę, nie było dalej jajeczek. Zacząłem poddawać na tych jasnych ramkach, zacząłem poddawać, ratować je tutaj czerwiem. No i co najlepsze z tego wszystkiego, że na tym, na tych ramkach znowu zrobiły mateczniki. No to już nie wiem, co, co tu jest grane. Yy. No dzisiaj zobaczę, może w końcu będą jakieś jajeczka. No to byłoby fajnie. No i zobaczymy, ile te, tego miodu tutaj jest. No i tak, czerwiu tu praktycznie nie znalazłem. Mateczniki wszystkie się wygryzły. O, to były mateczniki. Trochę czerwiu jest zasklepionego, ale to jest ramka przyniesiona. Także, tak żeby ich za bardzo nie osłabić, dorzucę im znowu jakąś ramkę z innego ula czerwiem. A miodu jest dosyć sporo, no. O.
Na tych ostatnich ramkach tutaj jest, ładnie są zasklepione ten, ale on, tam jest dużo pierzgi, także pierzga dla nich. Poza tym no ja nie mam wirówki, no to więc ta pierzga by mi się zmieszała z miodem. O, tu jest ładna ramka. O, no i widzicie tam. Praktycznie wszystkie ramki tak są zalane i są dosyć ciężkie. Także przymykam sobie tylko pokrywę, no i idę tutaj kawałek dalej po, po jakąś ramkę, no i dorzucę im. I najwyżej wezmę z jedną ramkę z miodem z tych ostatnich. Dobra, ja już jestem tutaj przy, przy tej głównej pasiece. Pszczoły pięknie pracują, albo się raczej wylegują, bo widzę, ja już to od paru tygodni tak widzę, że pożytek jest jak skurczybyk, a ich więcej ich jest na wylotku jak, jak w pracy. No tu mamy drugi ul, tą rójkę. No i a ja te ramki z czerwiem sobie podbieram z tego ula, z tego względu, że z góry założyłem, że, że po prostu to będzie rodzina yy, po prostu na ratowanie innych, innych rodzinek. Taka awaryjna, właśnie żeby sobie ramki zabierać. Ja wiem, że po prostu jakbym był w kraju, to ja bym się tam nie bawił w takie podkładanie yy, ramek z czerwiem. Oczywiście no podkładałbym, ale po prostu kupiłbym matkę i, i, i jakbym tylko zobaczył, że, że, te, że mam mateczniki, no to wiem, że matki nie ma i, i od razu bym tam matkę kupił, podłożyłbym i, i po sprawie. No ale no tutaj to no przez internet tylko. Dobra, biorę się za robotę i otwieram ten ul. Dobrze, ul otwarty i powiem Wam, bez owijania w bawełnę, że w tym ulu miałem podobną sytuację. Również po, yy, nie było matki, ale dobra, tu mógł być przypadek, dobra, matkę przygniotłem, bo tu stąd się, jak wiecie, wyroiła się rójka i to była prawdopodobnie w tym ulu, który, yy, który widzieliście przed chwilą. Yy, I czyli została tu młoda matka. I były mateczniki. Ale dobra, no zdarza się, mogłem ją przygnieść, czy coś tam się mogło stać i dobra, zrobiłem sobie mateczniki. Ale też chyba jedną ramkę, czy, czy dwie ramki im dołożyłem tutaj z czerwiem.
I w tamtym tygodniu dałem tutaj ramkę z, z czerwiem od, y, otwartym. To tutaj z kraja, co widzicie, to jest nadstawka. Y, y, I matka jest. Matka jest na, na tej ramce albo na tej. Przeszła, dlatego że nie dałem tutaj kraty odgrodowej. Ale dobra, fajnie jest ten. Yy, także yy, muszę sobie jeszcze raz ją znaleźć, włożyć ją do środka i ściągam ten korpus i, i tam ze dwie ramki chyba sobie wybiorę. Tylko wiecie, co one skurczybyki mi tutaj robią? A tak mi robią, że one mi nie, nie, nie ciągną nadstawek. O. To pociągły, to przyniosłem. To pociągły, no zalały ładnie, ale reszta jak na tak długo, długo czasu, yy, no to, to tu nic nie jest zrobione. A tu w końcu przecież nie można, yy, nie wiadomo, w nieskończoność miód wybierać. Ja tak planuję miód im wybierać do końca yy, lipca. Tak, jeszcze dwa tygodnie, dwa, trzy tygodnie będę im wybierał miód. No i, no i później cukier, bo w połowie, w połowie sierpnia jadę, przyjadę dopiero we wrześniu, także je podratuję trochę cukrem w zamian za ten miód. No i tyle, no. No też myślałem, że będzie trochę miodu z tego, ale powiem wam tak, że w tamtym tygodniu wziąłem dwie ramki z miodem, yy, czyli na wiosnę tutaj było jedenaście kilo, pamiętacie? I w tamtym tygodniu było takie wiadereczko całe, z dwóch ramek całych, pięciokilogramowe wiadereczko takie. No to załóżmy, że jest piętnaście kilo. No i dzisiaj troszkę wybiorę, później jeszcze zakładam, że około dwudziestu kilo w tym roku wybiorę z tego, z tego ula. No oczywiście powinno się więcej wybrać, no ale no, no słabe pszczoły. No a z tego ula miał być miód, ładnie pachnie cebulą, ale ja patrzę, i one tu już miały nazbierane miodu. Ja patrzę do środka, kurde, ostatnio patrzę, tego miodu już nie ma, wszystko zawalone czerwiem. I właśnie y, do tych pszczół tutaj wziąłem sobie ramkę z tego ula. Y, ten. Dobra, to ten, to ja tą matkę jeszcze raz muszę znaleźć. Y, wrzucę ją tam do środka i ściągam ten korpus i parę ramek sobie wyciągnę. No i w tym ulu również. Ramki pozalewane, wszystko, proszę bardzo, wszystko pozalewane miodem.
Wszystkie ramki tutaj tak są. Nie będę wyciągał, bo jedną ręką jest źle tu działać. Musicie mi uwierzyć. Wszystkie, każda jedna ramka jest tak pozalewana. I też właśnie nie ma czerwiu. Ale dobrze, matka już jest. I już na tych ramkach widziałem, że są jajeczka. Także, także będzie rodzinka uratowana. A na tych połóweczkach to ja sobie właśnie wyhoduję matki. I to sobie w ten weekend wyciągnę taką jedną ramkę yy, z tymi jajeczkami. Trochę wsypię pszczół i to prawdopodobnie pojedzie na zakład. Tam będę hodował sobie te matki. Albo nie, raczej tutaj, bo chodzi o to, żeby były te same trutnie. Bo mi zależy właśnie na, na, na tej pszczole mi zależy i na, ty, na, tej, na tej bardzo złośliwej, co jest na cebuli. Ale co ciekawego, dzisiaj bardzo spokojne te pszczoły tam są. Nie wiem, co im, co im się stało. Może przez to, że już mają spory zapas miodu i przez to. Dobra, ja już to składam ten i za chwilę wam pokażę jeszcze w środku tego. Z tego już nie będziemy wybierać miodu, bo tam nie ma. No a ten ul wygląda w środku tak. Ostatnia ramka tam była, no jest nawet dosyć fajnie zalana. I to jest ten cebulowy. Tu będzie ramka cebulowego. No a reszta ramek jest wszystko zawalone czerwiem. Mało co miodu, praktycznie nie ma w ogóle miodu. Yy, I wszystko zawalone czerwiem. Także no nie ma co się dziwić, bo to była w końcu rójka. Dobra, pakuję to wszystko. Yy, I no i zwijam się. I jutro jest sobota, bo dzisiaj mamy piątek, święto we Francji, wolne jest. Jutro nie wiem, chyba w niedzielę przyjadę po ten cebulowy, przyjadę na cebulę, także, także kontynuacja filmu będzie za chwilę na filmie. No i jest już niedziela, po południu, silny wiater, ale jest bardzo ciepło. Pod trzydzieści stopni ciepła, jak na, jak na Saharze. No dzisiaj im wybiorę po parę ramek tutaj miodu tego cebulowego. Posmakujemy tego, zobaczymy, co to jest.
Także zacznę <clears throat> od tego, od tego ula. Z tego chyba wybiorę tylko jedną ramkę, a z tamtych pozostałych zobaczę. Także biorę się za wyciąganie. No w tym ulu jest tak. W środku wszystko są ramki już zasklepionym miodem i zasklepionym czerwiem. Tak wyglądają. Także tutaj zabieram tylko jedną ramkę z miodem i w zamian dam im cukru. O, tak, tak wygląda z dwóch stron. I dam im ramkę z węzą. Dobra, ja sobie to zrobię i, i za chwilę zobaczymy do drugiego ula. To była rójka oczywiście. No tutaj jestem u gryzoni. No wszystko tak jak się spodziewałem, yy, że, że praktycznie tylko te, tamte złośliwce mi coś przyniosą. U gryzoni wyciągam tylko dwie ramki, te ostatnie. Tak to mniej więcej wygląda. Ta ostatnia wygląda jeszcze lepiej. O. Yy, a reszta ramek jest yy, z czerwiem już. Także wyciągam dwie ramki. No i znowu sobie odłożę na spokojnie i pokażę Wam te ostatnie pszczoły. A tu Wam pokażę u tych złośliwców, yy, co tu jest grane. Zobaczcie. Tutaj mi pociągły dziką zabudowę z boku. Yy, a natomiast natomiast yy, nadstawek w ogóle nie, w ogóle nie, nawet nie, nie, nawet nie napoczęły. Nawet nie napoczęły. Także no, wy, wygodniej chyba było im w bok pójść i tyle. Z ty, tym prawdopodobnie wyciągnę. Tamtym wyciągłem tylko jedną ramkę, tą jedną zostawiłem, żeby sobie jeszcze tam dolały, a tym chyba dwie ramki wyciągnę. No, wyciągłem tą ramkę tutaj ze środka. To z tego ula będę miał raz, dwa, trzy, trzy i pół ramki. Bo tamten jest, no prawie jak ramka cała jest tamten ten dziki plaster.
No tak wyglądają ramki od tych pszczół. I to nie są gryzonie, bo gryzonie są w tamtym ulu, a to jest rójka. Że z tym, że ta rójka prawdopodobnie to jest po gryzoniach, bo tą rójkę złapałem tam na, na zakładzie ją złapałem. Jestem prawie że pewny, że, że to jest po gryzoniach. Powiem wam, że te pszczoły nie są znowu aż tak bardzo agresywne. Jak tu byłem tydzień temu, no to to było, to był normalnie szał z tymi pszczołami. No, no nic się tu nie dało z nimi zrobić. Dymiłem wszystko, nic. Także tak jak widzicie po tym plastrze chyba wiecie, dlaczego teraz chcę sobie tą matkę tutaj zostawić. No i będę pracował nad, nad tą rodzinką. Także wyciągam resztę, resztę tych plastrów. No i, no i zobaczymy dalej. A tutaj jest również te pozostałe ramki w środku są pozalewane miodem, ale ich się nie da wyciągnąć, bo tam jest czerw za sobą. Także, także dzisiaj się fajnie współpracowało z tymi pszczołami. Dały sobie spokój, ale wydaje mi się, że przez to, że jest wiatr. Także taki jest urobek dzisiejszy. Cztery ramki kompletnie zasklepione. No szału nie ma, ale tego się spodziewałem, że z tego nie będzie miodu, bo to była bardzo mała rójka, ale wybrałem jedną, ten, jedną ramkę i dałem im tutaj, dałem im te wygniotki z plastru, bo ja nie mam wirówki, muszę to wszystko miażdżyć, zgniatać, no i, i przez sitko, na noc zostawiam na sitku, no i to się przeleje ładnie. No i te właśnie te zgniecione plastry później im daję z powrotem, żeby sobie wylizały. Także dostały tutaj. No i ja już będę już im dawał po trochę cukier, także już im nie, nie wybiorę żadnego miodu. Cebula już, cebula już przekwita. Jeszcze, jeszcze kwitnie, ale jeszcze są, które jeszcze kwitną. Ale już one już tutaj już z tej cebuli już wiele nie przyniosą. Jedynie co dla siebie. No te również yy, też wiedziałem, że nie przyniosą za wiele. No, no chyba, że jeszcze z jedną ramkę mi tutaj wybiorę. No i te mi trochę przyniosły. Jestem bardzo zadowolony z tego miodu od tych, bo to była również rójka. A z tego co, co mi wiadomo, jak mnie uczono na samym początku, że rójce miodu się nie podbiera.
Ale, no ale miały miód, także im zabrałem. Yy, no i tyle. Yy, jadę teraz tam na, na pasiekę. Yy, no i podłożyłem wtedy, jak wróciły się na, na bazę, podłożyłem im ramkę z czerwiem. Yy, no i jednak coś założyły, tak jakby matecznik, taki no skromny, no to jest matecznik, no. On jest taki, taki dziwoląg trochę i nic więcej. Ale jeszcze nad tą matką akurat jeszcze, jeszcze się zastanowię, bo to taki lichy ten matecznik tutaj jest. Będę próbował im tutaj włożyć, yy, żeby jakiś ładny matecznik mi tu zrobiły i tyle. Chyba że się pobawię z tymi miseczkami. Yy, no i będę hodował matki. Zobaczymy jeszcze. Dobra, to ja na razie tutaj w terenie kończę ten to to i pokażę Wam jeszcze w hotelu, jak tam trochę miodu odzyskam z tych ramek i Wam pokażę, jak to wygląda. No to widzimy się znowu za chwilę.